Dzień dobry, zapraszam na wiadomości Big Money Cup. Ostatni dzień zmagań grupowych, ale większość rozstrzygnięć już zapadła. Reprezentacja Peru spokojnie oczekuje fazy pucharowej. Mieliśmy okazję porozmawiać z Koshaolinem, zapraszam na wywiad z tym graczem.
Chciałabym zadać kilka pytań, może zacznijmy od Big Money Cup, wyjście z grupy Peru już ma zapewnione. Na początku mała czkawka chyba była i strata sześciu punktów, co było powodem tak słabego startu w pierwszych meczach.
Nie będę zrzucał winy na sprawy techniczne czy zbyt późną porę rozgrywanych spotkań, bo te rzeczy nie miały miejsca. Po prostu zagrałem gorzej, każdemu może zdarzyć się chwila słabości, która zostaje skrzętnie wykorzystana przez rywali. Moje pierwsze mecze były rozgrywane z uznanymi graczami. Nikt chyba nie zakłada z góry, że uda mu się wygrać wszystkie mecze w grupie. Zawsze w rywalizację wliczone są porażki. Ja zacząłem od nich grę w tym turnieju, lecz to mnie nie zdeprymowało, a wręcz zmobilizowało do lepszej gry. Kolejne mecze to powrót do optymalnej dyspozycji i gra, która w końcowym rozrachunku pozwoliła mi na awans do kolejnej rundy.
Ogólnie grupa nie jest wybitnie silna, musisz przyznać sam, ale jak widać w tym turnieju nikt nie odpuszcza i nawet gracze mało doświadczeni czy niżej klasyfikowani w rankingu weol potrafią wznieść się na wyżyny i walczyć z najlepszymi. Co sądzisz o poziomie graczy w tym turnieju, a szczególnie twojej grupy?
Poziom graczy w tym turnieju jest bardzo wysoki, choć brakuje takich zawodników jak Czarny, Lucaso, Kicek czy wracający do formy Adam Zip. Moja grupa jest bardzo przeciętna. Bezapelacyjnie najlepszym graczem tej grupy jest Martini, a reszta zawodników posiada wyrównane umiejętności.
Może teraz zapytam, co sądzisz o podejściu niektórych zawodników do tej gry, jako że jesteś moderatorem, zapewne niejednokrotnie łapałeś się za głowę, co się dzieje po meczach. Czy niektórzy nie za bardzo przekładają tą grę ponad wszystko? Jakie jest twoje zdanie na ten temat?
Podejście do gry to sprawa indywidualna. W przeciągu swojej prawie rocznej kariery na weol spotkałem się z różnymi zachowaniami. Większość z nich była pozytywna, ale nie obyło się i bez tych drugich. Niektórzy gracze podchodzą do sprawy zbyt ambicjonalnie i nie mogą pogodzić się z porażką. Są to jednak przypadki, które można zliczyć na palcach u jednej z rąk.
Od kiedy się interesujesz W dwa tysiące dwa, jak to się zaczęło, jak trafiłeś na weol, co jest w tej grze takiego niesamowitego, bo chyba jest tak, czy się mylę?
Weol jest obecne w moim życiu dzięki Totomixowi, który zaczął rywalizować na łamach tego forum z różnymi graczami i polecił mi tę stronę. Głównym aspektem, który spowodował, że ta gra zainteresowała mnie, była niesamowita grywalność i możliwość rywalizacji z graczami z całej Polski.
I nie tylko, gra jest niesamowita, ponieważ jest ponadczasową legendą, która nie zostanie wyparta przez żadne inne gry tego typu. W dwa tysiące dwa nie jest mi obce, grałem w tą grę już od kilku lat. Zaczęło się od odpowiednika W dwa tysiące dwa, czyli S dwa na PlayStation jeden.
Już miałeś słabsze mecze w tym turnieju, to teraz zapytam wprost, liczysz na finał tego turnieju, stać na to Peru, czy to jeszcze daleka droga?
Każdy gracz zapisujący się do turnieju myśli po cichu o jego wygraniu, tak też jest. I w moim przypadku, Peru to może nie najlepsza drużyna ze stawki, ale to nie drużyna zapewnia końcowy sukces, a umiejętności gracza. Wydaje mi się, iż do finału jest jeszcze daleka droga.
Kogo byś typował na pierwszą czwórkę Big Money Cup i dlaczego właśnie ich?
W pierwszej czwórce turnieju Big Money Cup na pewno szanse znaleźć się mają tacy gracze jak Martini wylosował drużynę, którą dobrze się mu gra, co może być kluczem do zwycięstwa. Bushman dobrze wszedł w turniej i prezentuje umiejętności, które chciałby posiadać niejeden gracz we dwa tysiące dwa. Iras prezentuje wysoki poziom, należy do czołówki sceny weol i jest faworytem każdego turnieju, do którego się zapisuje. Totomix jest w dobrej dyspozycji, którą pokazał w rozgrywkach Elite League.
Wielkie dzięki za wywiad, może chciałbyś coś dodać na koniec od siebie?
Również dziękuję za wywiad. Czy chciałbym coś dodać od siebie? Tak. Życzę wszystkim graczom tego turnieju jak najlepszej dyspozycji w każdym meczu, a organizatorom turnieju prowadzenia go na tym samym wysokim poziomie do końca. Dzięki. Do zobaczenia na wirtualnych boiskach. Wczoraj podczas analizy statystyk nastąpił błąd w największych wynikach. Omyłkowo podaliśmy, że Lincoln przegrał aż zero siedem z Koshaolinem, a to w czterdzieści pięć i U doznał miażdżącej porażki z Koshaolinem. Bardzo przepraszamy Lincolna i w ramach rekompensaty otrzymuje od wiadomości Big Money Cup dożywotni abonament na oglądanie bez ograniczeń wiadomości na YouTube. Rozgrywki w grupie D dobiegły końca. Na pierwszym miejscu zameldował się Martini z trzynastoma punktami, za nim o jeden punkt Koshaolin, Lincoln i Bany uzupełniają pierwszą czwórkę. Namiestnikiem tej grupy był Michal sześćset dziewięćdziesiąt siedem i znakomicie ją prowadzi. Na zakończenie zrobił super podsumowanie. Zapraszamy do zapoznania się, bo naprawdę warto. Grupa D. Ostatni post. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia w kolejnych wiadomościach.